Siemanko, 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 znowu ja. Yy, w drugim odcinku już z Minecrafta, ja już nagrywam na zapas. I tu jest mój piesek, akurat i tam uciekł ten piesek, którego mój piesek wypatrzył. O, dwa są nawet. Fajnie. Nie! Kurde. Dobrze, że ten się jednak się na mnie nie uwziął. Kurde, cały czas mi się mylą przyciski. Okej. Jestem mordercą. Dobrze, że jedną kogoś zżerają tylko. Okej, chodźcie psinki. Mamy drewno, mamy psy. Psinki tutaj też się teleportują. Nie! To się teleportujcie na mnie, no chodźcie. Dzięki. Wiecie może, gdzie ja jestem? Kurde, ja na serio muszę sobie wyznaczyć, wyznaczyć spawn. Chyba to jest... A chciałem powiedzieć, że dobrym trafem jesteśmy w domu. Jesteśmy na domu. Stoimy sobie na domku. Kurak. Ale nie. Chyba że to jest tutaj, po drugiej stronie jesteśmy. Tak jak wtedy, druga ulica. He, ulica. No, druga, tak jakby ulica. <laughs> Psinki. Dobra, jesteście? Czy to jest ten cave? A to jest ten cave, ale... No właśnie. Przejdę. Chodźcie psy. Do schronienia, które da nam creeper. Nie wybuchaj. Tak, chodźcie do schronienia, które da nam creeper. Genialne. E, nie w tą stronę, sorry. Kurde, gdzie ja jestem? Gdzie mój dom? Gdzie jest mój dom? Psinki, pomóżcie mi. Jeden psinek wie, gdzie jest chyba. Nie. Pamiętacie, gdzie się zespełniliście? Tak, to tu chyba. Tak, to po drugiej stronie jest. Oby tak, oby tak, oby tak. Chyba tutaj tego zombie uklepłem. Tak, sklepałem. Jestem, jestem, muszę sobie postawić odrodzenie. W moich umiejętnościach hosta. Deszcz strasznie leje. Dobra, chodźcie psinki. Chyba się teleportujecie. Okej, jeden tak. Drugi.
Chodź, pies. No chodź. Okej, chodź, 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 chodź.
Filip?
Co?
A ty idziesz na trening? Z Dawidem?
Cicho bądź.
Wystarczy nagrywania, zało- wyłącz.
Cicho. Czekaj. Cinek. O, dobra, jesteście, dobra. To możemy, chodź, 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 chodź. Nie, no sorry. Mm. Kurczaka ci całego nie dam, no. Bez przesady. Okej, kochajcie się. Gorzej. No nie no. Wracamy się, no. Plus osiemnaście. X P. I nowy młody. Młody. Cześć młody. Cześć młody. Młodego mogę uziemić? Nie. Tak, mogę. Okej, młody niech lepiej na, na podróże nie idzie. Bo się mu jeszcze coś stanie. Ja wiem, że każdy rodzic chce najlepiej dla swojego dziecka. Każdy dobry rodzic. A wierzę, że moje psy są dobrymi rodzicami. Co to jest? A, biała wełna, okej. Śmiesznie wyglądało. Okej, kamień, zrobię piecyk. Yy, marchewka mi niepotrzebna, ale sobie ją zjem. Cały czas mi się mylą przyciski, no. Co ja chciałem zrobić? A tak, piec. Piec. Dobra, jeden wystarczy. Czy dwa? W każdym bądź razie to muszę zniszczyć. O, jakie dobre to. A nie, myślałem, że dwie naraz się niszczą. Gdzie ty? Chodź tu.
Dobra, raz dziennie cię mogę nakarmić, okej. Ty jutro też. <laughs> Nowy młody. A te młode też potem będą. Stare jej będą też. Okej. Więc już mam tyle itemków, że mi się w jednym... Że mi się naraz nie mieszczą w ekwipunku. To już jest plus. Okej, upiekę sobie... Co by sobie upiec? Dobra, baraninę. Którą pozyskałem z ciebie albo ciebie. Nie, z takiego, którego zabiłem, dobra. Cicho, nic nie mówiłem. Nic nie zabijałem. O, dobra, stój opał. Siedź opał, dobry opał. <laughs> Dobra, psinki. No nie, nie, nie wiem. Jeden pies musi pilnować dziecka. Siedź. Dobra, tepiesz do mnie. Tepaj. Dobry pies. Temu nawet nie muszę akceptować <laughs> teleportacji. O, krowa. Psinek, weź sobie poekspij, poćwicz. Uuu, ładnie. Tylko drew- kamiennymi ty już bierzesz. Dobra, mocny masz kły. Pies! Dwa psy. Albo pies i jakieś zwierzę, które chce zjeść. Dobra, chodź piesek. Kości i... Kości i żarło. Chodź tu, zombie. Zombie. Mówię do zombie jak do psa. Ała. Żywy? Oj. Dobry psinek. Może... Wiem. Mm, teraz ja tylko swoje tamte dwa pieski i w następnym odcinku... Czy psinek na górze? I w następnym odcinku Yy, zrobimy most. Więc kości, które mam jeszcze i, i żarło pieczone. O. Sorry, no, sorry, psinek. Patrz, tepaj. Nawet cię nie przejm-, nie przejm-, będę ci, nie muszę ci przejmować X komendy X D. Mm. Aha, tamten pies zjadł ten tukinek. Tego barana. To jest jeden. Okej, to... Jest! Udało mi się, okej. Okay. Pomylił mi się. Kurak, kurak. Dobra. A do cave'a nie idziemy spokojnie. A dobra. Moja magiczna kość. Uderzam cię, a tu dwa psy. A tu się psy pojawiają. Dwa. Wow. O nie. O nie, Enderman, Enderman. Chodź tutaj. Chodźcie psy. Wracamy do domku. I nasz młody będzie miał co robić. Padąc. Nasi ci dorośli i nasz młody, który już może nie będzie młody. Jeżeli będzie młody, to będzie się jeszcze nudzi. Jeszcze się ponudzi. Dopóki nie będzie starszy. Szkieleton się nie boi psów chyba. Tylko się... Tylko do nas idzie, tak? Nie. Boi się psów. Cóż, odkryłem nową rzecz. Szkielety boją się psów. Chodź tu. Ja to mam psy. Ja mam psy. Gliny. Hehe. Szki. To tym pięknym, pięknym deszczem. Hihihi. Kończymy od ten odcinek. Drugi. Drugi odcinek. Mój. Chodź. Jeden już jest, dwa są. Z Minecrafta. Z Minecrafta, okej. Więc trzymajcie się, do zobaczyska. Lajkujcie, łapkujcie, komentujcie i... I... No właśnie.